Danbien, czyli pojedynczy bicz. Gdy zakończyliśmy leniwe poprawianie ubrania w prawo, przechodzimy do danbien. Tak jak tam przy przejściu z lewego do prawego poprawiania ubrania skręcaliśmy się nieco na pięcie, tam w prawą stronę na lewej pięcie, to teraz będzie w lewą stronę na prawej pięcie i ten skręt stopy będzie troszkę większy. Skręt. Teraz w drugą stronę bez skrętu stopy skręca się tutaj tułów. Biodra też się skręcają, ponieważ tutaj ta pięta jest podniesiona, łatwo będzie to zrobić. Kolano prawej nogi ugina się. Zwróćmy uwagę, żeby zginało się w tym kierunku, gdzie pokazują palce tej stopy, nie w innych kierunkach, żeby kolano nie było przeciążane. Skręt na pięcie, skręt z przysiadem. Teraz zachowuję tą pozycję, wysuwam stopę. Piętę wysuwam po linii, która będzie prostopadła do tej linii, na której stoję na początku, gdzie skierowany jest mój wzrok. Więc jeżeli tutaj będzie jedna linia, tutaj będzie linia prostopadła. I teraz, gdy wysuwam piętę, to właśnie po tej linii prostopadłej do tej linii pierwszej. Ciężar na razie pozostaje na prawej nodze, palce lewej stopy podniesione i będą, o, tutaj wysuwam dokładnie w bok w ten sposób. Jedna linia, druga linia prostopadła. Będą ustawione nieco skośnie. Po czym przenoszę ciężar do 70% na lewą nogę, skręcając się troszkę podczas tego ruchu, a między dłońmi, między nadgarstkami jakbym rozciągał jakąś gumę. Ta dłoń z tyłu tutaj pozostanie blisko poziomu, tak troszkę palce podniesione. Tutaj palce będą skierowane do góry. Proszę zwrócić uwagę, że nie umieszczam tej dłoni tutaj, a obydwie są z tej strony ciała. Jeżeli tutaj patrzycie, widzicie, że jedną dłoń mam na środkowej linii, drugą tutaj po zewnętrznej. Pierwszy skręt, dłonie ustawione poziomo, teraz tą mam na środkowej linii, patrząc z tamtego kierunku, tą na zewnętrznej. I znów, teraz ta na środkowej linii.
Ręce poruszają się tutaj mniej więcej poziomo, ale faktycznie jest tak odrobinę idea naciskania podczas ruchu w tą stronę, troszkę podnoszenia podczas ruchu w tą stronę. Ten ruch się robi taki troszkę bardziej zaokrąglony. Wzrok skierowany skośnie, stopa, czyli tutaj był jeden kierunek, tutaj ten prostopadły, ta linia, po której wysunąłem piętę. Palce stopy są ustawione skośnie i wzrok również jest tutaj ustawiony skośnie. Patrzymy nad palcami tej dłoni. Teraz wykonajmy razem trzy pierwsze sekwencje. Rozpoczynającą, lewe i prawe poprawianie ubrania oraz pojedynczy bicz.